Dzień dobry, chociaż trudno wam mówić dzień dobry, jak za mną jest po prostu ciemna noc. Bardzo was przepraszam za te warunki i nie wiem, jak to wyjdzie z tym światłem sztucznym, czy w ogóle widać moje oczy, nie wiem, ale zapomniałem sobie, że jest już połowa sierpnia i że no wieczory już nie są takie długie i miałem w planie ten, ten film nagrać wieczorem. Wczoraj, znaczy właśnie teraz w ogóle to kłamstwo będzie ogromne, znaczy dokładnie jest piątek wieczorem, nagrywam film na sobotę. Miałem go nagrać w ciągu dnia, żeby bardziej oszukać z tym dzień dobry, ale nie wyszło. Bardzo was przepraszam za techniczne warunki, ale tym bardziej was zapraszam do posłuchania tego, co chcę powiedzieć, bo wydaje mi się, że to, co powiem, może być ważne. Dzisiaj mamy taką cudowną Ewangelię o dzieciach, znaczy Ewangelię, w której występują dzieci. To jest ten fragment, kiedy uczniowie zachowują się jak klasyczni dorośli ludzie, którzy chcą przystopować dzieci, które przybiegają do Jezusa, no bo jak to dzieci przeszkadzają. I wtedy Jezus mówi, nie zabraniajcie dzieciom przychodzić do mnie. I w poprzednich latach mówiłem o tym, jak widzę to na przykład w czasie Eucharystii. Możecie sobie zaglądnąć do archiwum tego vloga i zobaczyć, że jestem zwolennikiem tego, żeby dzieci były na Eucharystiach, żeby ich nie zamykać w jakichś specjalnych akwariach, kaplicach, zabierać na jakieś osobne miejsca. Eucharystia z dziećmi oczywiście nie jest tak bardzo możliwe skupienie na tej Eucharystii, ale myślę, że warto, żebyśmy to robili, żebyśmy się z nimi modlili. Ale to jest temat, którego dzisiaj nie chcę ruszać, możecie to zajrzeć, zobaczyć w archiwum. Za to y, dzieci skojarzyły mi się y, no, z tym, co bulwersuje, myślę, wiele osób w Polsce. Mnie bardzo zasmuciło, o czym pisałem dwa razy też na moim Facebooku i w różnych mediach. Y, mianowicie y, to, co powiedział biskup Długosz y, w czasie apelu jasnogórskiego y, na, y, na, na Jasnej Górze w Częstochowie. Y, niektórzy próbują powiedzieć, że to było jakieś niefortunne sformułowanie. No nie było, bo wszyscy widzieliśmy i to można zobaczyć na YouTubie, on ma po prostu przygotowany tekst, tam jest wiele kartek, a więc to był tekst przemyślany, napisany, więc to nie było jakieś niefortunne przejęzyczenie, on tak po prostu myśli. Jest to dla mnie o tyle trudne, bo ten człowiek jest nazywany biskupem od dzieci, więc wydawałoby się, że jako pedagog, jako ktoś, kto cały czas w temacie siedział, nie powinien w ten sposób myśleć, nie powinien mieć w ogóle takich myśli, o których powiedział. Rozpętała się oczywiście burza, wielu ludzi to komentuje i słusznie, bo uważam, że trzeba to komentować i tak jak już mówiłem to parę dni temu, tu nie ma zastosowania ten Ten werset z Ewangelii, ktoś to próbował mi też wmówić z pobożnych ludzi, że no najpierw idź upomnij brata w cztery oczy, jeśli, jeśli ci zawinił. No, po pierwsze, nie osobiście mi zawinił i nie stało się to na zasadzie jakiejś ukrytej afery, tylko to się stało publiczne, więc trudno mówić, że będziemy teraz upominać biskupa. Zresztą to była ta logika, zobaczcie w tym jego wystąpieniu, że no właśnie, że to jest sprawa między tym pedofilem, księdzem, a biskupem. No nie, to jest sprawa publiczna, dlatego dobrze, że różni ludzie i z kościoła, i spoza kościoła odezwali się i powiedzieli o swoim sprzeciwie, o tym, że się nie zgadzają z taką logiką. Między innymi wypowiedział się ksiądz Piotr Studnicki, który jest z biura przy prymasie polskim, przy tej ciele, które się zajmuje, tym organie, który się zajmuje przy episkopacie ofiarami molestowania seksualnego w kościele. No i tam było napisane, że właśnie arcybiskup Polak napisał do biskupa list, żeby ten, do biskupa Długosza napisał list, w którym powinien przeprosić, znaczy sugeruje mu, żeby przeprosił za niefortunne zdanie. No właśnie wraca to, to stwierdzenie niefortunne zdanie. To nie jest niefortunne zdanie. Bo dlatego, że to nie jest kwestia tego, że biskup Długosz przeprosi za to, co powiedział. To jest jakby dla mnie oczywiste i myślę, że jest na tyle dojrzałym człowiekiem, że przyjdzie do niego refleksja i to zrobi, <clears throat> ale mi wydaje się i myślę, że wielu z was się ze mną zgodzi, że ta sprawa ma głębsze znaczenie i jakby głębsze dno. To znaczy, po pierwsze, ta sprawa pokazuje kwestię wrażliwości wśród księży, hierarchii i w ogóle ludzi Kościoła, również ludzi świeckich, wierzących. Jednak pokazują takie historie jak ta z tym apelem jasnogórskim, że nie przerobiliśmy kwestii wrażliwości, że my dalej jesteśmy ludźmi, którzy bardzo często poruszają się jak słonie w składzie porcelany, że my ciągle jednak nie przerobiliśmy tego, że na pierwszym miejscu są osoby skrzywdzone, ich krzywda i to, jakim językiem mówimy, to, co mówimy, jakich słów używamy, jakich gestów używamy, to ma szalenie bardzo ważne znaczenie dla tych ludzi. Dla ludzi, którzy nie zostali skrzywdzeni, dla ludzi, którzy być może w ogóle nie zajmują się tematem, te komary są straszne, słuchajcie, e, jakieś niefortunne zdanie może być powiedziane, no ktoś przesadza, ktoś jest przewrażliwiony i tak dalej. W tej kwestii, zresztą jak w, w każdej kwestii zranienia drugiego człowieka, nie ma czegoś takiego, że możemy zarzucić temu, kto jest zraniony, że jesteś przewrażliwiony. Znaczy to wtedy pokazujemy, że tak naprawdę nie interesuje nas ten człowiek i to, żeby go doprowadzić do takiego stanu, żeby on mógł żyć, żeby mógł się cieszyć życiem, tylko tak naprawdę interesuje nas święty spokój. A więc y, to jest pierwsza rzecz, wrażliwość.
Druga rzecz, o której ja też mówiłem, pisałem, o której też mówiło wielu komentatorów. Słuchajcie, mnie przeraziło to, że na tym apelu jasnogórskim było kilku biskupów, w tym ordynariusz miejsca, biskup, arcybiskup Depo, i nikt tego strasznego wywodu, monologu nie przerwał. Ja wiem, jakie to jest potworne napięcie, kiedy słuchasz czegoś złego, głupiego i wiesz, że powinieneś to przerwać, ale nie masz w sobie na tyle odwagi, boisz się różnych rzeczy, bo wiesz, że z tyłu stoją ludzie, którzy mogą różnie zareagować, jesteś puszczony na wizji, więc jesteś obserwowany. Czuję to napięcie i mam tego świadomość, że łatwo się mówi, ale wydaje mi się, że są takie sytuacje, w których naprawdę my jako, szczególnie my księża, biskupi, powinniśmy mieć odwagę do tego, żeby jednak powiedzieć stop złu, bo to słowo było złe. Tak się ironicznie trochę zastanawiałem, co by było, gdyby ktoś, nie wiem, jakiś ksiądz albo jakiś biskup powiedział na takim apelu, znaczy to jest absurdalny przykład, ale tak sobie myślę, co by było, gdyby powiedział, że Jezus nie jest Bogiem. Czy ktokolwiek by zainterweniował, ktokolwiek by coś powiedział? Dlaczego to jest takie ważne, żeby w takich sytuacjach mieć odwagę przerwać? No dlatego, że zobaczcie, no prawdopodobnie tak będzie, że za, za jakiś czas, za kilka dni być może, rzeczywiście ci biskupi czy biskup miejsca przez swoich sekretarzy wyda jakiś list, w którym powie, że odcina się od tego i że to jest złe myślenie. Tylko zobaczcie, jak to wygląda. To znaczy, że jeżeli tego słuchałeś, nie zainterweniowałeś, to znaczy, że się zgadzałeś. Milczenie znaczy w tym wypadku zgodę, bo masz władzę, żeby to przerwać, a tego nie robisz. Więc y, wizerunkowo, chociaż kompletnie o wizerunek w Kościele nie chodzi, to jest ostatnia rzecz, o którą powinniśmy dbać, to wizerunek, ale jednak to jest bardzo ważne, w jaki sposób pokazujemy ludziom nas, siebie jako wspólnotę, no to kompletnie tutaj nie zdajemy egzaminu. Nie zdajemy kompletnie egzaminu. Yy. I trzecia rzecz, którą chciałbym przy tej, przy tej sytuacji zwrócić uwagę, o której też już mówiłem w różnych sytuacjach i w różnych miejscach. Zobaczcie, jak różne są reakcje w Kościele w zależności od tego, kto zawini. Że potrafimy, już abstrahując od tego, że jeżeli, nie wiem, trzeba skomentować jakieś zdanie, jakieś zło, przynajmniej tak się nam wydaje, że coś jest złego, co się dzieje w świecie, nie wiem, czy to w polityce, czy w jakichś organizacjach pozarządowych, czy w jakichś demonstracjach, to mamy zawsze kilka głosów, które zawsze się odezwą i zawsze skrytykują i powiedzą, gdzie jest zło. Od razu.
A co więcej, wiemy, że potrafią mówić czasami wiele tygodni o jednym temacie, wałkować go, bo to nic nie kosztuje. Powiedzenie, że Pan, który kompletnie jest ode mnie niezależny, jest, jego czyny są złe, to naprawdę nic nie kosztuje. Poza tam może jakimś głosem krytyki, czy nawet hejtu w internecie, nic więcej. Zobaczcie, jak szybko reagują przełożeni kościelni, nie tylko biskupi, kiedy zawini jakiś podrzędny ksiądz. Bardzo szybko potrafią wyprostować, odciąć się, napisać oświadczenie. A to, co się wydarzyło w Częstochowie, przecież nie pierwszy raz, ale no tym razem dotknęło bardzo, bardzo takiej wrażliwej materii, pokazuje, jak bardzo nie potrafimy jednak y, zobaczyć, że hierarchia w Kościele nie polega na tym, że ktoś ma władzę absolutną, że jest nietykalny, że nic nie można, można mu powiedzieć, yy, tylko polega na czymś innym. To znaczy ta władza ma być narzędziem do tego, żeby prowadzić dzieło Boże, jakim jest Kościół, ale nie do tego, żeby siebie zasłaniać tą władzą. Yy, I wiem, że to, co mówię, wielu się zapewne nie spodoba i może być dla niektórych kontrowersyjne, zaczepliwe, ale nie jest. Wierzcie mi, że nie jest. Ja tak czuję. Wydaje mi się, że, że to, co mówię, jest prawdziwe i to jest głos wielu osób w Kościele, że ta sytuacja z Częstochowy pokazała, że my naprawdę nie mamy wypracowanych mechanizmów, co robić w takiej dziwnej sytuacji, w której zawini ktoś, no kto jest wysoko postawiony. I ta cała sytuacja, też o tym pisałem, pokazuje, jak bardzo jesteśmy dalej w takim klerykalnym myśleniu. To merytorycznie, co powiedział biskup Antoni w Częstochowie i to, co się dzieje w, w kwestii tej ciszy, yy, braku komentarza ludzi, którzy powinni to zrobić, yy, pokazuje nam, jak bardzo ta struktura broni samą siebie. Czyli wracam do tego, o czym mówiłem wcześniej, broni swojego wizerunku na zewnątrz. Oczywiście nie wierzę w to, że tam nie ma wewnątrz dyskusji, tam zapewne jest bardzo ostra dyskusja, ale na zewnątrz nic nie wychodzi i to nie na zasadzie takiej, że to są jakieś tajemnice wiary, tylko na zasadzie takiej, że bronimy dalej wizerunku. Yy, powiem szczerze, że to jest taka sytuacja bez nazwisk, yy, w której oczekiwałem komentarza kogoś dla mnie ważnego, tego komentarza nie było. Yy, I yy, no, mnie to dziwi. Powiem szczerze, że mnie to dziwi, bo możemy mówić w przestrzeni publicznej, możemy nagrywać cudowne filmiki, oczywiście moje nie są takie, o tym, jak Pan Jezus nas kocha, możemy sobie mówić o nauce katolickiej nauce społecznej, możemy sobie mówić o różnych, nie wiem, problemach i kazusach z dziedziny na przykład etyki, mówić co dobre, co złe, ale jeśli nie potrafimy stanąć przed ludźmi i powiedzieć, że my jako Kościół, człowiek z naszego Kościoła zawinił, skrzywdził ludzi, i jest to złe i nie należy tego utożsamiać z naszym głosem, to wydaje mi się, że bardzo nie zdajemy egzaminu. I napisanie jakiegoś oświadczenia przez jakiegoś urzędnika z jakiejś instytucji, z całym szacunkiem do tego człowieka, do instytucji, wydaje mi się, że nie jest czymś, co sprawi, że przekonamy do siebie kogokolwiek. Politycznie, w sensie takim kolokwialnym, tutaj politycznie mówię, politycznie, P R-owo, no wszystko będzie dobrze, nawet prawnie będzie dobrze, no bo ktoś napisze oświadczenie, ktoś przeprosi i nie można się niczego czepiać. Ale wydaje mi się, że Kościół to są relacje, że Kościół to nie jest kwestia P R-u i tego, żeby fajnie wypaść jak jakaś firma, tylko chodzi o to, żebyśmy mieli dobre relacje. Nie da się zbudować dobrych relacji właśnie przy dystansie. To jest to, co mówi Pan Jezus dzisiaj do mnie i do każdego z nas. Pozwólcie dzieciom przyjść do mnie. Nie budujcie dystansu. Zresztą mówi w innym miejscu, że jeśli nie staniecie się jak dzieci, no właśnie dzieci, które do Niego przychodzą, jak dzieci, które się nie boją, jak dzieci, które łamią dystans, tylko przychodzą, to nie wejdziecie do królestwa, bo nie zrozumiecie tego królestwa. Do widzenia. Pomimo tego, że widzicie ciemną noc piątkową, no to wy będziecie to oglądać w sobotę, więc życzę wam dobrej soboty i mam nadzieję, że coś tam widać. Za chwilę to sprawdzę i się przekonamy, ale gdybyście mnie słabo widzieli, to mam nadzieję, że będziecie mnie dobrze widzieć, yy, słyszeć. Do widzenia.